Dzień dobry, dzień dobry, Coffee Day. Dzisiaj znowu Wałcz z innej strony. A na dzisiaj mamy kartę trumny. Trumna, czyli leżenie. Więc dzień taki, w którym część z nas się położy do łóżka, bo będzie się nie do końca dobrze czuło. Znowu y, mogą nas zmóc jakieś choroby, mogą nam zmu- zmóc jakieś smutki, ale kochani, y, to też taki dzień, gdzie będziemy chcieli trochę odpocząć. Dzisiaj też zakończamy ciężkie tematy, wchodzimy w coś nowego. Dziś mogą też paść jakieś propozycje zmian. Popatrzcie, jak pięknie. Taką drogę do pracy też miewam. No i dzisiaj, kochani, taka, takie łamanie w kościach troszeczkę. Taki dzień czasami nostalgii, smutku i będziemy chcieli, żeby się to już skończyło, żeby jakoś nam ten dzień szybciej się skończył. Wszystko będzie dłużyć się w czasie, będzie szło powoli. Dobry dzień na rozmowy, szczególnie z osobami starszymi. To, co Wam gdzieś zalegało, dzisiaj uda się zakończyć. Życzę cudownego dnia.